Jesteśmy w Katowicach. Inne pytania tu, tu mogłyby paść. Co z programem dla Śląska, panie pośle? Co z programem Sprawiedliwej Transformacji? Nic, po prostu nic, zero, echo. Pan premier Morawiecki znowu kandyduje z Katowic. Może by się rozliczył z miliona samochodów, może by się rozliczył z, z niezamykanych kopalń, jak górnictwo miało wstawać z kopalń, likwidujecie to do, do zera. Z hut, może tak, miały być polskie huty stali, może z tego byśmy się rozliczyli, może by Polacy o tym chcieli porozmawiać, może w referendum byśmy zadali pytania, czy marże na prąd, na gaz, na paliwo, na benzynę mają być tak wysokie, żeby spółki Skarbu Państwa opływały w kokosy. I na koniec, czy może takie pytanie, bo wy nie jesteście za sprzedażą, ale za rozkradaniem majątku narodowego, za rozkradaniem spółek Skarbu Państwa, to już jesteście, bo w tym uczestniczycie. Aleja milionerów jeździ po Polsce, wasi działacze, wasi byli posłowie przechrzcili się w menadżerów spółek państwowych, zarabiają po kilka tysięcy na godzinę, jak to niedawno ktoś, ktoś wyliczył i z tym w ogóle nie macie problemu.